Dzień dobry Państwu. Chciałbym dzisiaj Państwu pokazać możliwość konfiguracji przez stronę W W W telefonu Yealink S I P T dwadzieścia osiem P. Jest to generalnie przykład, ponieważ wszystkie telefony Yealink konfigurują się bardzo podobnie. Jest kwestia tylko różnej, różnej dostępności funkcjonalności, czyli ilości przycisków, ilości kont. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od sprawdzenia adresu I P, pod którym ten telefon jest dostępny i tutaj sobie wchodzimy sobie, proszę zobaczyć, w menu, wchodzimy sobie w status i mamy, jak widać, sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt, czterdzieści. Jest to status e, I P przydzielony przez router. Jeżeli będzie to bezpośrednio, ten, to I P oczywiście będzie inne. U Państwa po podłączeniu do, do przełącznika lub do routera to I P oczywiście może być inne. I to I P wpisujemy sobie w przeglądarkę. I przechodzimy do...
I tak jak mówiłem, przechodzimy do konfiguracji. Wpisujemy sobie ten adres, który sobie sprawdziliśmy, czyli sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt, czterdzieści. Mamy, mamy, aktualnie już nas połączyło. Jeśli nas zapyta, nas zapyta o username i hasło, to domyślne username i hasło to admin, wszystko z małych liter. Mamy status, mamy wersję firmware'u, hardware'u, mamy W A N port w konfiguracji, autokonfiguracji przez D H C P, nasz aktualna, nasza aktualna I P, maskę, M A C adres urządzenia yy, i typ yy, urządzenia, czyli to, czy to działa w trybie, w trybie bridge, czy działa w trybie yy, router. Account, czyli to najbardziej interesujące nas rozwiązanie. Mamy tu w tym wypadku sześć account, sześć sztuk account, czyli sześć kont S I P-owych. Może mogą być dwa, trzy, w zależności od, od lub jedno, w zależności od modelu. Wybieramy aktywną linię, wpisujemy sobie label, wpisujemy sobie display name, register name i w tym wypadku w Happy Callu to jest sześćset dziesięć, siedem dziewięć dwa jeden, osiem sześćdziesiąt jeden, sześćset dziesięć, siedem dziewięć dwa jeden. Ja wpisuję zawsze to samo, username, register name, password, czyli wpisujemy hasło, S I P server, to oczywiście są wszystko rzeczy, które otrzymujecie Państwo od usługodawcy. Możemy włączyć sobie Outbound Proxy i to tak naprawdę wszystko, co, co trzeba skonfigurować. I teraz aktualnie mamy register status unknown, czyli nieznany. Po wpisaniu tych wszystkich danych powinno on się zarejestrować, o czym zostaniemy poinformowani. Jest register, czyli w tym momencie już ta, ta, ta linia telefoniczna działa. Dodatkowo mamy kodeki. Mamy tutaj te, te, te tajemnicze nazwy P C M U i P C M A, to są zwykłe kodeki G, G siedemset jedenaście, więc żebyście Państwo nie myśleli, że tych kodeków zabrakło. I oczywiście kodek H D G siedem dwa dwa.
Advanced. Tutaj jest rzecz, która może się Państwu przydać, to jest login expire. Login expire, czyli tutaj jeżeli, jeżeli będzie taka sytuacja, że nie będzie można się do Państwa dodzwonić, proszę zmienić to na sześćdziesiąt sekund i to, i to zagwarantuje Państwu, że, że jeżeli nawet będziecie, będziecie Państwo podłączeni z natem, czyli telefon będzie podłączony do routera, do Państwa zawsze będzie można się dodzwonić. Dalej mamy network. Mamy D H C P lub static I P, mamy możliwość ustawienia P P O E, ustawienia trybu P C port. Mamy albo jako, jako bridge, czyli most, albo jako router. Mamy advanced, mamy konfigurację V LANów, quality of service dla, dla dźwięku. Dalej, phone. Zakładka language, wybieram sobie English, ponieważ nic innego fajniejszego tutaj nie ma, to znaczy nie ma języka polskiego. Wybieramy plus jeden, ponieważ w takiej strefie czasowej się znajdujemy, żebyśmy mieli prawidłowy czas na wyświetlaczu telefonu. I praktycznie to jest wszystko. Możemy wybrać typ dzwonka lub wgrać tryb dzwon-, jakiś dzwonek w, w formacie Wave. Confirm. Dalej mamy features, mamy przekierowania, mamy, mamy funkcjonalność jak call waiting, czyli połączenie oczekujące, automatyczną odpowiedź, mamy możliwość wgrania logo swojego, D S S key, to są to ustawienie, szybki, klawisz, klawisz szybkiego wyboru, w tym wypadku mamy ich dziesięć dodatkowych, czyli na przykład możemy sobie zrobić speed dial z linii pierwszej i na przykład wybieramy pięćset dwa dziewięć siedem siedem dziewięć osiem osiem, confirm. Oczywiście, tak jak wcześniej pokazałem na, na prezentacji tego modelu, mamy tam sześć lanki, czyli tych do odpowiedzialnych za, odpowiedzialnych za linie VoIP-owe. Oczywiście możemy to skonfigurować również jako speed dial albo jako w jakąkolwiek inny, inny system. External key jest to tylko i wyłącznie dostępne wtedy, kiedy mamy podpięty moduł sekretarski. Voice mamy funkcje, które gwarantują nam najwyższą jakość dźwięku, to znaczy kasowanie echa, mamy V D, mamy C N G, mamy, mamy buffer y, jitteru. Mamy dzwonki, mamy tony, dial plany. W dial planach oczywiście możemy ustawić dial plany. Ciekawą funkcją jest area code, czyli jeżeli przykładowo musimy przed wybraniem numeru wybrać jakiś konkretny num-, ciąg znaków, albo przykładowo korzystamy z zagranicznego operatora, gdzie jeden, dziewięć cyferek po, po tym, po tym kodzie zagranicznego operatora, który, który musielibyśmy wybierać zero zero czterdzieści osiem, to wystarczy tam dopisać w tym area code i w tym momencie automatycznie do każdego numeru, który wybieramy, w trybie na przykład pięćset dwa i tak dalej, będzie dopisywane na początku zero zero czterdzieści osiem, co Państwo zobaczycie na ostatnim, na jakby na ostatnim filmiku pokazującym możliwość. Kontakty. Tutaj mamy y, listę kontaktów. Jak Państwo widzicie, jest dziesięć indeksów razy trzydzieści, czyli w sumie summarum mamy dostępny trzydzieści razy dziesięć, trzysta kontaktów. Jest to całkiem potężna książka telefoniczna.
I dopisujemy w bardzo prosty sposób, typu na przykład R T I S, przepraszam, wpisujemy sobie numer, że mamy dzwonić domyślnie z linii pierwszej, dodajemy i automatycznie ta, ta linia się nam tutaj doda. Oczywiście jeżeli będziemy dodawać kolejne, te wszystkie telefony, które będziemy dodawać, ułożą się alfabetycznie i tak samo alfabetycznie będą wyglądały w książce telefonicznej, która jest z poziomu telefonu, z poziomu samego aparatu. Mamy możliwość upgrade'u, czyli wgrania nowego oprogramowania, jeżeli takie oczywiście zostało wydane przez producenta, zresetowania do ustawień fabrycznych i, i zresetowania urządzenia jednorazowego, czyli po prostu uruchomienia, uruchomienia ponownie. Możemy sobie, jeżeli na przykład mamy kilka telefonów, możemy sobie te, te, tą konfigurację raz zgrać i wyeksportować i tam wgrywać. Jest to bardzo wygodne, nie musimy kilkanaście razy tego samego robić. Lub możemy skorzystać oczywiście też z tak zwanego provisioningu. I to w tym momencie tutaj, to, tutaj jest to importowane. Security jest możliwość zmiany hasła. I to praktycznie wszystko, co trzeba wiedzieć, jeśli chodzi o konfigurację telefonu Yealink. I teraz przejdźmy do pokazu, jak to wygląda w praktyce i myślę, że na tym zakończymy.
Teraz chciałbym Państwu pokazać działanie tego w praktyce. Jak Państwo sobie się przyjrzycie, tutaj mamy informację, że jest zarejestrowany Happy Call, że jest, uruchamia się go z poziomu linii o, lub jest też uruchamiany domyślnie, ponieważ jest to pierwsza linia. No i dzwonimy. Wybieramy numer. Wybieramy sobie system głośno mówiący. Jak widzicie Państwo, proszę zobaczyć, zostało dodane automatycznie zero zero czterdzieści osiem. Ponieważ tak wpisaliśmy dialplan. Jak widać, jest połączenie telefon komórkowy. Rozłączamy. I w drugą stronę będzie pokazane od razu, o, widzicie Państwo? Proszę zobaczyć. Jest pokazane, na którą linię dzwoni i oczywiście z jakiego numeru zostało połączenie. Tak to wygląda, czyli jak widzicie Państwo, praca z tym, z tym, z tym telefonem jest bardzo przyjemna i to oczywiście to, to są te wszystkie przyciski, które... O! Widzicie Państwo, znowu jest y, linia numer jeden, tam gdzie wpisali, podpisaliśmy y, automatyczne szybkie dzwonienie.